Mikołów, miasto w województwie śląskim, w południowej jego części, graniczy z Katowicami i Tychami. Pierwsza wzmianka o Mikołowie znajduje się w dokumentach z roku 1222 jako gród kasztelański, którego właścicielem był kasztelan Mikołaj, stąd nazwa. Jednak prawa miejskie uzyskał dopiero w roku 1547. Po trzech wojnach śląskich w latach 1740 do 1763 między Austrią a Prusami miasto znalazło się w granicach Prus do roku 1918. Po plebiscycie na Górnym Śląsku w roku 1922 Mikołów przyłączono do Polski. Obecnie Mikołów, miasto 800-letnie, jest siedzibą powiatu mikołowskiego, liczy 41 tysięcy mieszkańców. Rynek w Mikołowie o zachowanym układzie urbanistycznym stanowi centrum życia miasta. Starówki pilnuje rycerz, a na ławeczce można posiedzieć z poetą Rafałem Wojaczkiem. Od 1998 roku święty Wojciech jest patronem Mikołowa.
Niech zagra nam kapela, jak grała nam co dzień. Niech wszyscy się weselą, niech kwitnie stara pieśń. Wierna piosneczko śląska, musimy ciebie dziś.
Ozdobą rynku jest fontanna. Na rynku w roku 2002, w 800-lecie miasta, pojawiły się koziołki, a to dlatego, że Mikołów przez wieki słynął z targów i jarmarków, a koziołki stanowią symbol tych targów.
Jak las kalinowy, jak
Od rynku odchodzą wąskie uliczki, wzdłuż których usytuowane są zabytkowe budynki, głównie z 18. i 19. wieku. Obecny budynek ratusza pochodzi z drugiej połowy 19. wieku. Wyglądem przypomina zamek.
Wierna piosneczko śląska, dobrze się z tobą szło. Jak blask latarni.
Przed nami rzeźba, figura Wojaczka, która została wmontowana w stojącą na rynku ławkę. Można przysiąść się i pomilczeć razem z poetą. Kilka słów o poecie Rafale Wojaczku. Żył w latach 1945-1971. Urodził się w Mikołowie, zmarł we Wrocławiu. To kolejny element uczczenia 800-lecia miasta. Prawdą jest, że na każdym pomniku są rysy. Wojaczek budzi kontrowersje. Wojaczek to postać tragiczna, dramat rodziny, alkohol, narkotyki i śmierć samobójcza. Niemniej jednak, jeśli chodzi o talent i poezję, to ma on swoje miejsce w antologii polskiej poezji. Bazylika Świętego Wojciecha. Kościół zbudowany został w stylu neoromańskim w latach 1843-1861. Budowla trójnawowa z dwoma wieżami. Kościół może pomieścić 5000 wiernych. Jest piątą bazyliką w archidiecezji katowickiej od roku 2008.
Nad głównymi drzwiami ukazano postacie błogosławionych kapłanów Stanisława Kubistę i Emila Szramka, którzy związani byli z parafią świętego Wojciecha. Wystrój wnętrza w stylu neoromańskim. Ołtarz główny świętego Wojciecha, na chórze organy z roku 1862. Na zakończenie filmu dwa zdjęcia autora filmu. Dziękuję za uwagę.